Sud Lungata, czyli Lunga Strada Sud. Buonasera, signor Don Pablo.
<laughs> Mamma mia, go quel.
Bene, bene, <laughs> molto bene.
<laughs>
Speracie delle spaghetti della frontiera i everybody, wszyscy.
Pizza, pizza.
<laughs> I pizza. <laughs> Tak, ja. To co dzisiaj wyciągamy z plecaka? Pizzę, spaghetti czy bruschettę?
No to będzie miks. Zdecydowanie miks.
Ja bardzo dziękuję panu, panie redaktorze. A w ogóle wszystkiego najlepszego z okazji 150. transmisji Radia Wtedy. Nasze spotkanie to jest 124, no ale warto przyjąć te życzenia od słuchaczy i słuchaczek, że to już 150. transmisja i wszyscy nam życzą, żebyśmy jeszcze wytrzymali dłużej ze sobą.
<laughs> Niech nie myślą, że my jesteśmy tacy, że się od razu tak skłócimy. I już.
No i póki co nam się nie udało i bardzo dobrze.
<laughs> Tak jest.
Nie aż tak.
Tak jest. A co to tak po włosku dzisiaj?
No właśnie, bo to jest troszeczkę ukłon w stronę naszego patrona, jednego z naszych patronów, mojego serdecznego kolegi Marcina z kortu badmintonowego, który wspiera Radio Wtedy na buycoffee.to/Radio Wtedy, a dzisiaj jest w miejscowości Trani we Włoszech i razem z kolegami Włochami słuchają Radia Wtedy, więc ja tak postanowiłem zrobić taki piękny ukłon w stronę i Marcina, i jego włoskich kolegów.
O.
Stąd pomysł na włoski wieczór i prośba, żeby pan też coś pięknego włoskiego ze plecaka wykopał.
To jest bardzo trudno wybrać tylko coś.
Tak, klęska urodzaju.
<laughs> Klęska urodzaju.
Mój kolega Sebastian z Łodzi napisał mi, że to będzie, o Jezu, jak będzie pięknie i melodyjnie. Prawda? Bo to...
No, dokładnie, dokładnie. I pięknie, i melodyjnie, a jednocześnie <laughs> serce się kraje, że nie może być więcej.
Ale to im krócej będziemy rozmawiać, to tym więcej tej muzyki popłynie. <laughs> No to dobrze.
<laughs> No dobra, dobra.
A nie, to jeszcze moment, bo chwila, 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 bo chwila jest uroczysta, bo zanim przejdziemy do włoskiej kanapki, to trzeba przypomnieć słuchaczom i słuchaczkom, że jutro piękna premiera, no, bądź co bądź, naszego wspólnego dziecka.
No tak jakby nie było. O godzinie chyba 10 z tego, co tam widziałem, to odliczenie na YouTubie będzie teledysk, a z tego, co można się domyśleć, to Spotify to chyba już o północy wypuszcza.
Wow! O północy? Oczywiście, o północy, tak, tak, tak.
No.
Także ci, którzy nie pójdą szybko spać, to będą mogli jeszcze dziś usłyszeć.
To będzie...
Właściwie z dziś na jutro.
Tak, piosenka Papa D, Pamiętasz mnie? I tutaj zabawiliśmy się trochę razem z redaktorem Don Pablem, bo wykorzystaliśmy tytuły piosenek, prawda? Z tych ukochanych, tych znanych z lat 80.
Trochę.
zespołu Papa Dance w tym tekście.
Tak, takie wyciągane z plecaka, <laughs> czyli były takie, a może to, a może tamto i wszystko.
Tak, tak. Dokładnie. Siedzieliśmy i wyciągaliśmy z plecaka.
Tak, <laughs> dokładnie.
Także... Mhm.
Myślę, że będzie to właśnie dla tych, którzy pamiętają, to będzie dobre wspomnienie, a dla tych, którzy nie pamiętają, to właśnie taka wskazówka.
I to jest taka trochę będzie też zabawa, prawda? Że kto znajdzie więcej tytułów?
<laughs> No właśnie, ale to wtedy musiały być jakieś nagrody, a później nie wiem, czy to już można tak wtedy, bo to już jest konkurs prezesa.
O, to będzie uśmiech prezesa odciśnięty w betonie. <laughs> Tak.
<laughs> O cholera. No to nieźle.
Dobra. Panie redaktorze, no dobra, to wracamy do Włoch i tutaj musimy od razu przyznać się słuchaczom, że myśmy się trochę tam poprztykali o to, który utwór pan wybierze, a które pozostałe ja wykorzystam w audycji Memory 5, prawda?
Tak.
No, ale...
No tak, bo tych piosenek jest sporo i to się tak mówi, że po prostu no niby w większości słucha się piosenek anglojęzycznych, ale jednak były lata, kiedy piosenka włoska była szalenie popularna na całym świecie.
Tak.
Zresztą i dzisiaj przecież, już nie mówiąc o Måneskin, które opanowało cały świat łącznie ze Stanami Zjednoczonymi, to jednak za każdym razem gdzieś tam się pojawiają jacyś bardzo ciekawi wykonawcy stamtąd i sobie coraz lepiej radzą na listach przebojów. Także zresztą mają przepiękny ten festiwal Sanremo, który oglądam co roku, mimo że jest bardzo długi, właściwie piosenki się powtarzają codziennie, ale wychodzą zawsze w innych outfitach i trochę inaczej śpiewają, więc zawsze jest jakaś różnorodność, jeżeli chodzi o wykonania.
Tak. Tak. Mhm, mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o wykonawców, którzy dzisiaj wystąpią, bo nie będzie to jeden wykonawca, ale będzie dwoje, to...
Ale to nie będzie Marco Antonelli, nie, Halina Benedyk i <laughs> Marco Antonelli.
I Marco no nie, to nie będą oni, to nie będzie Albano i Romina Powerowie, tak jak zapowiadali kiedyś w koncercie życzeń.
To nie będą oni. <laughs> Tak.
<laughs> Tak.
Powerowie.
No tak długo szukałem. Mam jeszcze taki swój ulubiony zespół, który w latach 70. był szalenie popularny we Włoszech i mieli też swój taki program telewizyjny, który ja bardzo dobrze pamiętam z końca lat 70. w telewizji polskiej. Specjalnie przyjechali, go tutaj nakręcili, Matia Bazar. Ale ja myślę, że jeszcze na nich przyjdzie czas, żeby cokolwiek przedstawić, bo tych piosenek, które śpiewali i Po pierwsze jest duża, a po drugie są naprawdę bardzo urokliwe.
No pewnie. A poza tym to nie jest nasze ostatnie spotkanie, mam nadzieję. No.
No i nie jest ostatnie słowo, jeżeli chodzi o muzykę włoską, na pewno.
<laughs> Tak, tak, tak.
Już widzę te listy do radia Wtedy. To może teraz piosenka francuska, albo na przykład piosenka niemiecka.
Tak, ale ja bym się nie pogniewał, nie? <laughs> Modern Talking albo Nena, żeby wróciły.
Ale to nie, no Nena to chociaż Fragezeichen też było tak <laughs> po niemiecku, ale jednak muzyka włoska to jest najpiękniejsza jednak w języku włoskim, jeżeli chodzi później o wykonywania.
A Nena już dzisiaj była, dzisiaj już była Nena. Tak.
Także ja tutaj też postarałem się wybrać piosenkę, która we włoskim języku zabrzmi, a dwie osoby, które zaśpiewają, to są nie tylko wykonawcy muzyczni, ale to są także producenci filmowi, to są także aktorzy włoscy, szalenie popularni.
Proszę bardzo. Mhm.
Tak, tak, nie ma tutaj żadnej zdrady.
Nie ma lipy.
A lipy to już w ogóle, <laughs> lipy dawno przekwitły. W każdym razie pani nazywa się Claudia Moroni, ale chyba po to, żeby było krócej, od razu sobie to zmieniła i jest znana jako Claudia Mori. I od 1964 roku potajemnie wzięła ślub z Adriano Celentano.
Mhm. Czyli to taki małżeński projekt, ta piosenka.
I od tamtego czasu są razem. Małżeński projekt, tak. I tutaj zaśpiewali razem.
Okej.
Śpiewali razem kilka razy i wielokrotnie był to duży sukces. Wielokrotnie śpiewali też na festiwalu w Sanremo i tam też zdobywali główne nagrody. Natomiast tutaj wybrałem taką piosenkę, która była, chyba nawet była popularna w pewnym momencie. Ja ją pamiętam chyba z listy przebojów jeszcze programu pierwszego, bo to był rok 1982.
Mhm.
I lista przebojów programu pierwszego była nadawana w soboty, była pierwsza dziesiątka piosenek polskich i pierwsza dziesiątka piosenek zagranicznych. I tam na pewno się ta piosenka pojawiła, bo ja ją stamtąd pamiętam.
Mogła się pojawić, bo ja również ją kojarzę z tamtych czasów.
Tak.
Mhm.
Tak jest. Także mimo tego, że już w latach 80. było dużo muzyki mocnej, rock'n'rollowej i takiej raczej bardziej krzykliwej, to jednak udało się przebić tej piosence. Zresztą piosenka moim zdaniem też szalenie urokliwa, Non succederà più. Taki jest jej tytuł. No i to chyba jeden z większych przebojów, jeżeli chodzi o tę parę, która Podobno ta piosenka pomogła parze w rzekomym kryzysie, dlatego została odebrana jako piosenka autobiograficzna.
No właśnie, to się już nie powtórzy.
To się już nie stanie, to tak można... Tak.
Tak, ojej.
Mhm.
To smutne trochę, ale piosenka bardzo ładna.
Ale się powtórzyło. <laughs> Ale się powtórzyło, bo państwo są razem do dziś, z tego co wiem, i
Ale to pięknie, bo to oznacza, że to jest dobry znak, że wszystkie kryzysy można tak, przepracować i zażegnać, tak.
zażegnać.
I że warto powalczyć o związek.
Warto, warto i proszę bardzo, i nawet w takim niebezpiecznym zawodzie artystycznym.
Tak, tak, tak. A tutaj bywa trudniej, ale też się da przepracować i zażegnać, tak.
<laughs> Tak, tak jest. Także to jest jedna z moich ulubionych piosenek, które wykonuje włoski duet. Oczywiście można by tam też między Alem Bano i Rominą Power też coś znaleźć, ale <laughs> tak.
Powerami, powerami. Ale to panie redaktorze, ja pana pragnę uspokoić, oni też się dzisiaj jeszcze pojawią.
No nie może być inaczej.
No nie może być inaczej. Aczkolwiek ja cały czas uprzedzam i ostrzegam, że ten włoski wieczór będzie trochę nieoczywisty, więc to nie będzie Felicita ani Sempre Sempre, tylko troszeczkę coś innego, ale to będzie państwo Romina i <laughs> Albano Powerowie. <laughs>
Tak, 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 z zespołem Rammstein. <laughs>
Nie, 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 nie aż tak. Panie redaktorze, dobrze.
Nie aż tak.
Idziemy w włoską piękną nutę. Non succederà più, to się nie powtórzy. Adriano Celentano, Claudia Mori. No to cudownie, że są razem znowu. No, pięknie.
Nie znowu, cały czas byli, tylko mieli taki mały kryzysik na początku lat 80.
Cały czas. No, więc warto zwalczać.
Ale kiedy to było, tam <laughs> początek lat 80. to już w ogóle
Pewien dyrektor, bardzo mi się spodobało takie ostatnie powiedzenie, to już dzisiaj rozmawiałem z moim panem doktorem i powtórzę to jeszcze teraz panu, że parę dni temu pewien inny ojciec dyrektor z innego radia, z Torunia, powiedział piękne zdanie: zwątpienie to pokusa, więc nie wątpmy.
dawno i nieprawda.
<laughs> Po prostu i walczmy. <laughs>
No dobrze, dobrze, to ja sobie gdzieś to zapiszę chyba.
<laughs> Tak, tak. Panie redaktorze, no to co? O północy świętujemy premierę, a teraz przechodzimy do pięknego włoskiego klimatu.
<laughs> Tak.
Dziękuję, panie redaktorze, za dzisiaj, no i mam nadzieję do usłyszenia za tydzień.
No koniecznie, oczywiście, do usłyszenia. Za tydzień.
Pozdrowienia, pozdrowienia dla wszystkich słuchaczek i słuchaczy. A co za tydzień?
A za tydzień będę z Mielna.
O, czyli koncertowo, pięknie.
Tak.
Czyli już nie Sudlungata.
Koncertowo. <laughs> Nie, nie, nie. Przez chwilę nie.
Także teraz chciałem jeszcze tylko pozdrowić wszystkich słuchaczy oczywiście i podziękować za pozdrowienia i pozdrawiam tych, którzy są po wszystkich stronach Bałtyku.
Dokładnie. Dziękuję jeszcze raz, panie redaktorze. No i do usłyszenia.
Do usłyszenia.